Witam. Dziś znów sobota zleciała, ale trafił nam się tutaj zakup. Kupiliśmy obciążnik, tą brakującą jedną sztukę. I ostatnio tutaj też uchwyt do lampy, cały, niepopękany. Lampy tutaj mamy od Pawła w perfekcyjnym stanie. Trochę gorsze tutaj z tym uchwytem. Tutaj też kierunki. Jedną sztukę do tyłu nawet, żeby coś się wydarzyło. O, i nawet znaczek jeszcze. Mamy drugi teraz. Tak to wygląda. Mamy już teraz 10 obciążników. Fortschritt. Fortschritt nadal stoi, czeka na swoją kolej do mycia. Kiedy to nastąpi, to sam nie wiem, ponieważ pogoda jest jaka jest. Praktycznie dzień w dzień wieje. Przepaduje też troszkę. Także czekamy za lepszą pogodą. A tutaj w stodole chciałem wam tylko pokazać dach. Wrócił z renowacji kolega Patryk, który nagrywa nas dronem od czasu do czasu. Właśnie ten dach nam ogarnął. O, teraz jest taki prawie że pancerny. Wygląda elegancko, praktycznie jak nówka. O, tutaj te blachy czekają też na swoją kolej. No, wszystko powoli. A rozsiewacz to nie wiadomo, kiedy będzie teraz używany. Ostatnie nawozy wysiane, a czy będą kupione kiedyś jeszcze? W takich cenach jak obecnie, to raczej nie.
Przejdziemy jeszcze na pola, obejrzymy zboża. Tak wyglądają nasze zboża. Tutaj jęczmień. Może nawet trochę za gęsty, ale jest ładny. Na pewno poczuł to, co sypnęliśmy. Idziemy jeszcze na pszenicę. Pszenica wygląda właśnie tak. Pszenica trochę rzadsza, ale sądzę, że się rozkrzewi jeszcze. Będzie to na pewno lepiej wyglądać podczas zbioru. No i tu za płotem też jęczmień. Wcale nie gorszy od tamtego na pierwszej działce. Tak to się prezentuje. Trochę deszczu jeszcze. No i ciepło. Żeby przyszło już. To będzie fajnie. Także co? Tyle w dzisiejszym odcinku. Może w końcu przestanie wiać. Weźmiemy się za czyszczenie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.